Rodzice odwołali moją imprezę zaręczynową, ponieważ moja siostra zerwała ze swoim chłopakiem, więc zrobiło mi się smutno, ale moja ciotka stanęła po mojej stronie i dała mi coś, co rozwścieczyło całą moją rodzinę. 2 tygodnie temu mój chłopak od 5 lat, Caleb, 27 rok, oświadczył mi się we 7 rok, a ja powiedziałam tak. Kiedy powiedzieliśmy o tym naszym rodzinom, byli oczywiście zachwyceni, a moi rodzice powiedzieli, że zorganizują dla nas imprezę zaręczynową. Ale kilka dni temu odwołali imprezę, nawet nie konsultując tego ze mną, ponieważ moja siostra Penelope 25 rok właśnie zerwała ze swoim chłopakiem. Nie zrozum mnie źle, nie miałabym problemu z zapłaceniem za swoją imprezę zaręczynową i samodzielnym jej zorganizowaniem, ale moi rodzice obiecali mi coś i ostatecznie nie dotrzymali tej obietnicy, dlatego byłam rozczarowana. Gdyby przynajmniej porozmawiali ze mną przed odwołaniem wszystkiego, bardziej bym to zrozumiała, ale to, co zrobili, było po prostu dziwne. Po prostu zadzwonili do mnie i poinformowali, że Penelope i jej chłopak zerwali dzień wcześniej. Moi rodzice zdecydowali, że najlepiej będzie unikać nawet rozmów o ślubie przy niej, dopóki nie znajdzie nowego chłopaka, ponieważ była bardzo przygnębiona, a więc organizowanie imprezy zaręczynowej dla nas było wykluczone. Impreza miała odbyć się wczoraj, a zaproszenia zostały wysłane tydzień wcześniej, ale nic z tego nie doszło do skutku, ponieważ moi rodzice już wszystko odwołali, nie rozmawiając nawet ze mną, a ja byłam bardzo rozczarowana ich zachowaniem. Może byłoby to dla mnie mniej bolesne, gdyby Penelope była w związku od dłuższego czasu, ale spotykali się tylko przez 8 miesięcy. Była poważnie zaangażowana w ten związek, ale nie sądzę, że to moja wina, że on nie był. Najbardziej szokujące było to, że ponieważ Penelope zapytała go, czy zamierza się z nią ożenić w najbliższym czasie, po tym jak dowiedziała się, że się zaręczyłam. To byłoby trochę za dużo dla każdego faceta do zniesienia i naprawdę nie mogę go winić za to, że uciekł, ponieważ Penelope działała trochę za szybko jak na jego gust. Prosił ją wielokrotnie, aby zwolniła, ale ona po prostu nie była na to gotowa. Więc nie mogę powiedzieć, że to była jego wina. Penelope też powinna była użyć zdrowego rozsądku. Wydawało mi się niesprawiedliwe, że moi rodzice odwołali moją imprezę zaręczynową z powodu czegoś tak głupiego. Powiedziałam im, że to, co zrobili, było niesprawiedliwe, a ja nazwałam ich powody głupimi i drobnymi, co ich wszystkich bardzo rozgniewało i pokłóciliśmy się. Od tamtej pory nie rozmawiamy ze sobą. Dałam moim rodzicom listę gości na zaproszenia, ale ostatecznie musiałam wysłać maile wszystkim sama i powiedzieć im, że impreza została przełożona na czas nieokreślony, ponieważ wiedziałam, że na pewno zorganizuję tę imprezę.
Po prostu nie wiedziałam kiedy, bo teraz będę musiała wszystko zaplanować od nowa sama. Jednak była jedna osoba, którą wszyscy przeoczyliśmy, zarówno moi rodzice, jak i ja jej nie zaprosiliśmy i to okazało się dla mnie szczęściem w nieszczęściu, ponieważ teraz moja rodzina żałuje wszystkiego. Tą osobą była moja ciotka, starsza siostra mojego taty, która praktycznie żyje poza siecią, nie ma mediów społecznościowych i używa swojego e-maila tylko do oficjalnych spraw, nigdy do prywatnych. Jeśli ktoś chce się z nią skontaktować, musi do niej zadzwonić, jak za dawnych czasów. Nawet kiedy musieliśmy wysłać jej zaproszenie, musieliśmy wysłać je pocztą, a następnie zadzwonić, aby potwierdzić. Po tym, jak pokłóciliśmy się z rodzicami, oboje zapomnieliśmy jej odwołać zaproszenie, więc wczoraj pojawiła się u moich rodziców. To nie była dobra wiadomość dla moich rodziców, ponieważ ona jest dość surowa, a co ważniejsze, posiada ogromny spadek, na który mój tata liczył. Mój ojciec, 51MM, jest najmłodszym z trójki rodzeństwa, moja ciotka najstarszą, 62F, a mój wujek, który był w środku, zmarł kilka lat temu. Moja ciotka opiekowała się moim ojcem, ponieważ był najmłodszy, a także dlatego, że kiedy się urodził, moi dziadkowie mieli już ponad 30 lat. Powiedzmy, że mój tata nie był dokładnie planowaną ciążą, więc jego rodzice nie byli w stanie poświęcić mu tyle uwagi, ile potrzebował. To tam wkroczyła moja ciotka i zawsze była przy moim tacie, odkąd był mały. Po tym jak dorośli, ciotka nigdy nie wyszła za mąż ani nie miała własnej rodziny, ale zarobiła dużo pieniędzy pracując przez lata, a nawet teraz prowadzi własny biznes. Mój tata liczył, że odziedziczy to wszystko po jej śmierci, co było tematem rozmów między nimi. Wiedział, że jeśli miałaby kogoś mianować swoim spadkobiercą, to będzie to on. Jednak teraz wszystko zostało postawione pod znakiem zapytania, ponieważ moi rodzice postanowili być z nią szczerzy i powiedzieć jej, dlaczego impreza zaręczynowa została odwołana, kiedy pojawiła się w domu wczoraj wieczorem. Moi rodzice oczywiście spodziewali się, że każdy zrozumie, że to, co zrobili, było rozsądne i zrozumiałe. Ale jak większość normalnych ludzi, moja ciotka ich skrytykowała i powiedziała, że nie może uwierzyć, że mnie tak potraktowali. Następnie zdecydowała się przyjść do mnie, a ja oczywiście przywitałam ją z otwartymi ramionami, bo dobrze się dogadujemy. Chociaż rzadko się widzimy, rozmawiamy tylko wtedy, gdy dzwonię, aby się z nią skontaktować. Zawsze miło jest z nią rozmawiać. Kiedy przyszła, nie planowałam opowiadać jej o kłótni z rodzicami, ale to ona poruszyła ten temat. Powiedziała mi, że nie powinnam zapraszać ich na żadne wydarzenie związane z moim ślubem, skoro wyraźnie mnie nie szanują.
Byłam trochę zszokowana, bo całe życie widziałam, jak dobrze dogadywała się z moim tatą, ale zeszłej nocy była bardzo zdenerwowana. Zapytałam ją, co się dzieje, bo miałam wrażenie, że chodzi o coś znacznie głębszego niż tylko ten problem. Opowiedziała mi, że będąc najstarszym rodzeństwem musiała wiele poświęcić, a jej rodzice nigdy tego nie docenili, ponieważ wierzyli, że jako najstarsza powinna stawiać swoich braci przed sobą. To była myśl, którą pielęgnowała przez całe życie. Teraz żałuję, że nie poświęciła więcej czasu sobie, bo zdała sobie sprawę, że to zawsze ona próbuje kontaktować się z moim tatą, a on nigdy nie dzwoni do niej sam z siebie, chyba że potrzebuje jej pomocy. Ciocia próbowała uspokoić się, mówiąc sobie, że mój tata ma swoją rodzinę, o którą musi się troszczyć, więc oczywiście nie może poświęcić jej tyle czasu, ile ona jemu. Ale mimo to wciąż czuła się źle. Całkowicie rozumiem, skąd to uczucie się bierze, bo myślę, że mój tata nie rozmawia z nią ani nie odwiedza jej tak często, jak powinien. Moja siostra i ja jesteśmy już dorosłe, więc myślę, że nie może już używać rodziny jako wymówki, bo radzimy sobie całkiem dobrze. Ciotka powiedziała mi też, że kiedy była młodsza i kiedy ich rodzice jeszcze żyli, mieli swojego złotego dziecka, które nie było ani nią, ani moim tatą. Ich ulubionym dzieckiem był ich młodszy brat, bo był chłopcem. To równie dobrze mógłby być mój ojciec, ale był za młody. Przez całe życie czuła, że los obszedł się z nią najgorzej, zarówno ze strony rodziców, jak i rodzeństwa. I teraz czuła, że jej obowiązkiem jest powiedzieć mi, abym nie popełniała tych samych błędów i nie pozwalała się traktować w ten sposób jak ona. Bo kiedy zaczynasz wybaczać ludziom tylko dlatego, że są rodziną, zaczynają to wykorzystywać, a z czasem dochodzisz do punktu, z którego nie ma już powrotu. Gdy mówiła o tym wszystkim, naprawdę poczułam jej słowa, bo właśnie miałam zamiar zrobić to samo. Ale po tej rozmowie postanowiłam wziąć jej radę do serca. Szczerze mówiąc, myślałam, że do czasu mojego ślubu uda mi się naprawić relacje z rodziną. Nie wiedziałam, jak to się stanie, po prostu zakładałam, że mnie przeproszą. A jeśli nie, po prostu to puściłabym, bo naprawdę chciałam, żeby byli obecni na moim ślubie. Ale po rozmowie z ciocią zrozumiałam, że nie jestem w porządku z tym, co zrobili i potrzebuję, aby to uznali i przeprosili za swoje zachowanie. Do tego czasu nie chcę, żeby byli częścią mojego życia, a tym bardziej nie chcę być wycieraczką dla swojej rodziny i zapraszać ich na ślub bez względu na to, jak mnie potraktowali.
Po wizycie ciotki zeszłej nocy postanowiłam wysłać wiadomość do rodziców i Penelope, mówiąc im, że dopóki nie uznają i nie przeproszą za swoje zachowanie, nie interesuje mnie, by brali udział w moim ślubie w jakiejkolwiek roli. Prosiłam ich, żeby się trzymali z daleka. Rano po wysłaniu tej wiadomości powiedziałam cioci, że postawiłam granicę. Powiedziała mi, że jest ze mnie bardzo dumna i ma nadzieję, że w końcu uda mi się naprawić relacje z rodziną, ale do tego czasu muszę stać na swoim i nie pozwolić im mnie zdominować. Została u mnie na noc, ponieważ mieszka dość daleko, a ja nie chciałam, żeby wracała wczoraj wieczorem, więc kiedy rano rozmawiałyśmy, było to osobiście, a potem wyjechała. Powiedziała mi też, jak bardzo jest rozczarowana, że po tym, jak skarciła swojego brata zeszłej nocy, on nawet nie zadzwonił, żeby spróbować się z nią pogodzić. Mogłam to zrozumieć, bo obie byłyśmy bardzo rozczarowane naszymi rodzinami. Kilka godzin temu, tylko temu mój tata pojawił się pod moimi drzwiami, pytając, czy ciocia nadal u mnie jest, czy nie. Musiałam mu powiedzieć, że wyjechała rano, a ona była bardzo rozczarowana, że nawet nie zadzwonił, aby z nią porozmawiać i spróbować naprawić sytuację po ich kłótni zeszłej nocy. Nagle, gdy to powiedziałam, wpadł w szał i zaczął na mnie krzyczeć zza drzwi, mówiąc, że to wszystko moja wina i że to ja zainspirowałam moją ciocię do tego, żeby była przeciwko niemu. Powiedział, że ciotka właśnie do niego zadzwoniła i powiedziała, że z powodu jego ostatniego zachowania zmieniła zdanie o zapisaniu mu swojego majątku i postanowiła, że wszystko zapisze mi. To była ogromna sprawa, bo jak już wspomniałam, spadek, który miała zostawić, był naprawdę duży, a mój tata zawsze oczekiwał, że przypadnie mu w udziale, ale teraz był rozczarowany, bo jego własne zachowanie wobec niej doprowadziło do tego, że go zawiodła. Ja też się na niego zezłościłam i powiedziałam mu, że nie ma prawa na mnie krzyczeć, zwłaszcza że to jego własne zachowanie wobec niej doprowadziło do tej sytuacji. Gdyby miał choć trochę przyzwoitości, żeby przynajmniej spróbować porozmawiać ze swoją siostrą po tym, jak zeszłej nocy opuściła jego dom, może nie doszłoby do tego. Nie musiał nawet przepraszać mnie. Wystarczyło, żeby porozmawiał z moją ciocią, ale nie mógł się na to zdobyć. Nawet dzisiaj jedynym powodem, dla którego przyszedł do mojego domu, było to, że ciotka wysłała mu wiadomość, mówiąc, że go wydziedziczy, a nie dlatego, że rzeczywiście zależało mu na niej jako na osobie. Powiedziałam mu, że zasłużył na to, a przez te wszystkie lata wszyscy zauważyli, że to zawsze ona próbowała utrzymywać z nim kontakt, a on prawie o nią nie dbał. Teraz nie ma prawa narzekać ani próbować mnie obwiniać, zwłaszcza po tym, co moi rodzice zrobili z całym odwołaniem imprezy zaręczynowej i wszystkimi związanymi z tym sprawami. Powiedziałam mu, że nie musiałam mówić niczego mojej ciotce, żeby ją przekonać do zmiany zdania.
Była już wystarczająco zła na nich, kiedy przyszła do mnie. To ona powiedziała mi, żebym nie miała z nimi żadnych kontaktów, dopóki nie przeproszą, więc nie musiałam niczego złego o nich mówić, żeby wyglądało na to, że są winni w oczach mojej cioci. Sami sobie zrobili wystarczająco złego wrażenia. Mój ojciec wydawał się dość zaskoczony, gdy mu to powiedziałam, a jego pierwszym instynktem było oczywiście oskarżenie mnie o kłamstwo, bo było to dla niego niemożliwe, aby jego ukochana siostra powiedziała cokolwiek przeciwko niemu. Ale swoim zachowaniem sam sobie to wszystko skomplikował, więc nie miałam już nic więcej do powiedzenia. Kazałam mu wyjść, ale zamiast po prostu odejść, zaczął płakać na moim progu i powiedział mi, że to ja obróciłam jedyną rodzinę przeciwko niemu. Wydawał się naprawdę zasmucony i powiedział mi, że to, co zrobił, odwołując imprezę, nie było nawet tak złe, jak to, co ja zrobiłam. Powiedział mi, że jeśli jego siostra wydawała się na niego zła, to przynajmniej mogłam do niego zadzwonić i powiedzieć mu, żeby przyszedł, żebyśmy mogli wszystko wyjaśnić jako rodzina. Nigdy nie słyszałam, żeby mój tata płakał w ten sposób, jak to zrobił dzisiaj rano. I nie mogę tego wyrzucić z głowy, mimo że odszedł po kilku minutach. Teraz czuję się winna, bo myślę, że wiele problemów mogłoby zostać rozwiązanych, gdybym zadzwoniła do niego zeszłego wieczoru i wszyscy usiedliśmy razem jako rodzina, żeby oczyścić atmosferę. Zamiast tego tylko narzekałam ciotce, a ona narzekała mi. Myślę, że to nas tylko bardziej zgorzkniało. Ale z drugiej strony nie widzę nic złego w tym, co zrobiłam, chociaż nadal czuję się winna. Mój narzeczony uważa, że nie zrobiliśmy nic złego, ale nadal chce uzyskać drugą opinię, czy postąpiłam źle, nie dzwoniąc do mojego ojca, aby pomógł załatwić sprawy z ciocią. Aktualizacja 1. Dziękuję za wszystkie komentarze i rady. Zdecydowałam, że nie muszę kontaktować się z tatą ani go przepraszać. Nie wiem, dlaczego myślał, że to moja odpowiedzialność, aby do niego zadzwonić i naprawić wszystko, gdy ciocia przyszła porozmawiać ze mną. Miał szansę zrobić to sam, ponieważ zanim przyszła do mnie, była u nich, a on mógł po prostu przyznać, że popełnił błąd, przeprosić mnie i wyjaśnić sprawy z nią. Ale wybrał drogę, w której udawał, że wszystko, co zrobił, było całkowicie uzasadnione. To, że próbuje teraz obwiniać mnie za tę sytuację, jest po prostu niedorzeczne. Minęło już kilka dni, a wcześniej to tylko mój tata pojawił się pod moimi drzwiami, obwiniając mnie za wszystko, co się stało. Teraz jednak zarówno moi rodzice, jak i Penelope oskarżają mnie o celowe sabotowanie jego relacji z siostrą i pranie jej mózgu przeciwko niemu. Na szczęście jeszcze nie pojawili się u mnie w domu, ale nie sądzę, aby to długo trwało.
To jest również bardzo denerwujące, ponieważ tata zna prawdę. Wie, że nie mówiłam niczego, co mogłoby obrócić ciocię przeciwko nim. Była już na nich zdenerwowana, gdy przyszła. Sama powiedziała mu przez telefon, że to jego zachowanie ją rozczarowało, a ja nie miałam z tym nic wspólnego. A jednak próbują wszystko zwalić na mnie i sprawić, żebym wyglądała na złośliwą osobę, która mści się na nich. To jest po prostu drobiazgowe i wiem, że robią to po to, żeby działać mi na nerwy i im się to udaje. Zablokowałam ich, ale nawet wtedy znaleźli sposoby, aby mnie dręczyć, używając telefonów na kartę i fałszywych kont w mediach społecznościowych. W tym momencie nie mam pojęcia, czego ode mnie chcą, bo nie sądzę, żeby potrzebowali przeprosin. Rozmawiałam o tym z Calebem i on uważa, że moi rodzice chcą, żebym porozmawiała z ciocią i spróbowała naprawić ich relacje. Dopóki tego nie zrobię, będą mnie nękać. I myślę, że ma rację, ale nie ma mowy, żebym kontaktowała się z ciocią i prosiła ją o rozmowę z nimi. Nie chcę sama naprawiać ich błędów, więc dlaczego miałabym ją do tego nakłaniać? Chyba po prostu będę musiała to przetrwać, aż odpuszczą. I jestem z tym pogodzona, o ile trzymają się ode mnie z daleka i nie przyjdą osobiście. Aktualizacja dwój. Skoro dręczenie mnie w mediach społecznościowych nie wystarczyło, moja rodzina postanowiła wyjść z nienawiścią publicznie i zaczęli rekrutować innych ludzi. Z tego, co dowiedziałam się od kilku krewnych, wysyłają wiadomości do ludzi, mówiąc im, że jeśli zaproszę ich na jakiekolwiek wydarzenie w przyszłości, muszą odmówić, bo jestem bardzo złośliwą osobą i wyprałam mózg mojej cioci przeciwko nim, karmiąc ją kłamstwami. Mówią ludziom, że moi rodzice uprzejmie i grzecznie poprosili mnie o przełożenie imprezy zaręczynowej, ponieważ moja siostra właśnie przeszła przez okropne zerwanie. Ale zamiast uszanować ich życzenia, postanowiłam przeprowadzić imprezę i z tego powodu powiedzieli mi, że jeśli chcę mieć imprezę, to muszę za nią zapłacić. I rzekomo dostałam napadu złości z tego powodu, po czym zadzwoniłam po moją ciotkę, żeby przyjechała, a następnie zaczęłam wypierać mózg przeciwko mojemu tacie, przez co nawet ciocia nie chce już z nim rozmawiać. Oczywiście to przedstawia mnie w bardzo złym świetle, zwłaszcza że wygląda na to, że prosiłam ich o opłacenie imprezy zaręczynowej, co nigdy nie miało miejsca. To oni sami zaproponowali, że ją zorganizują. Spędziłam ostatnie dni wyjaśniając wszystko i opowiadając prawdę za każdym razem, gdy ktoś do mnie pisał, aby potwierdzić ich wersję wydarzeń. Zmęczyło mnie to po pewnym czasie, więc postanowiłam wydać oświadczenie na swoim profilu społecznościowym, bo nie chciałam cały czas wyjaśniać tego ludziom indywidualnie.
Dotychczas starałam się unikać kontaktowania się z ciocią i informowania jej o tym wszystkim, ponieważ ona naprawdę nie ma żadnych mediów społecznościowych i wiem, że lubi trzymać się z daleka od tych spraw. Ale miałam wrażenie, że sprawy zaszły tak daleko, że zaczynało to być zbyt wiele dla mnie samej. Musiałam więc się z nią skontaktować i powiedzieć jej, co się dzieje, aby mogła mnie wesprzeć i powiedzieć ludziom, że nie wyprałam jej mózgu. To była jej własna decyzja, aby odciąć mojego tatę od swojego życia, bo to on jej nie szanował. Po rozmowie z ciocią i wyjaśnieniu, co się dzieje, powiedziała mi, że porozmawia z moim tatą i powie mu, że to, co robi, jeszcze bardziej oddala ją od niego. Powiedziała też, żebym się nie martwiła i że jeśli będzie to konieczne, założy konto na Facebooku, żeby wszystkim w rodzinie wyjaśnić, że to nie ja stworzyłam tę sytuację, tylko mój ojciec. Poczułam się o wiele lepiej i dotrzymała słowa. Stworzyła konto na Facebooku, aby zamieścić filmik, w którym opowiedziała, co się wydarzyło. Cała rodzina to zobaczyła. Po obejrzeniu tego filmu ludzie zaczęli do mnie pisać, mówiąc, że zdecydowanie są po mojej stronie i zamierzają odciąć mojego tatę od swojego życia, bo to, co się z nim dzieje, jest niewłaściwe i nie do przyjęcia. Mieć problemy ze mną to jedno, ale upubliczniać je i próbować zrobić ze mnie złoczyńcę to zupełnie inna sprawa, której nikt w rodzinie nie będzie tolerował. Cieszę się, że mam taką rodzinę, która ma odwagę stanąć po mojej stronie, kiedy jest to konieczne. Mój tata zawsze był lubiany przez wszystkich, więc na początku byłam bardzo sceptyczna, czy ludzie będą chcieli uwierzyć w moją wersję wydarzeń, ale cieszę się, że ludzie są gotowi stanąć po stronie tego, co jest słuszne. Moja rodzina nie miała nic do powiedzenia na ten temat, a kilka godzin temu zaczęłam słyszeć od ludzi, że wszyscy dezaktywowali swoje konta. Prawdopodobnie dlatego, że uznali, że bycie aktywnym na jakiejkolwiek platformie społecznościowej sprawi, że będą musieli odpowiadać na pytania od rodziny. Nie obchodzi mnie to. Jestem szczęśliwa, że moja wersja wydarzeń została wyjaśniona i nikt nie może już oskarżać mnie o bycie złoczyńcą. Nawet jeśli ktoś będzie chciał to zrobić teraz, to ich problem, a nie mój. Powiedziałam, co miałam powiedzieć i teraz nie chcę już się tym więcej zajmować, ponieważ mam ślub do zaplanowania i nie zamierzam marnować energii na takie drobnostki. Caleb i ja rozmawialiśmy o tym i za kilka dni zamierzamy usunąć wszystkie posty, które zamieściliśmy w związku z tą sprawą, bo teraz, gdy wszystko wyszło na jaw, to nie jest dla nas już ważne.
Moja ciotka powiedziała mi również, że za kilka dni usuń to, które założyła, bo to naprawdę nie jest warte jej energii, a wszyscy chcemy, aby negatywne emocje opuściły nasze życie. Powiedziała mi, że po tym wszystkim, nawet jeśli moja rodzina spróbuje się ze mną skontaktować, aby się kłócić lub przeprosić, powinnam po prostu to puścić i z nimi nie rozmawiać. Uważam, że to najlepsze rozwiązanie i zgadzam się z nią. Aktualizacja 3. Cześć wszystkim! Ślubuję za kilka tygodni i niedawno wysłałam zaproszenia na mój ślub. Oczywiście moi rodzice i siostra nie otrzymali żadnego zaproszenia, ponieważ po naszym sporze nigdy nie próbowali się ze mną skontaktować, aby naprawić sytuację. Szczerze mówiąc, nawet gdyby próbowali, nie sądzę, żebym była na to otwarta, bo próbowali rozprzestrzeniać jakieś okropne plotki na mój temat w rodzinie, aby wyglądało na to, że to ja jestem winna. Wszystkie te dramaty miały miejsce po tym, jak to wszystko wyszło na jaw i w zasadzie wszyscy w rodzinie przestali rozmawiać z moimi rodzicami i Penelope. Po tym, jak wszystko ucichło, rodzice reaktywowali swoje konta i próbowali wznowić kampanię nienawiści przeciwko mnie, ale nikt już w to nie wierzył. Od tego czasu wszystko było w miarę cicho i jestem z tego powodu bardzo zadowolona, ponieważ byłam bardzo zajęta planowaniem ślubu. Szczerze mówiąc, przez ostatnie miesiące w ogóle nie myślałam o swojej rodzinie. Dopiero gdy niedawno wysłałam zaproszenia, zdałam sobie sprawę, że nie wysłałam żadnych do moich rodziców ani do Penelope i poczułam się dziwnie. Ale nie ma nic, co mogłabym zrobić w tej sytuacji. Przez ostatnie kilka miesięcy bardzo zbliżyłam się do mojej ciotki, więc postanowiłam porozmawiać z nią o tym, jak się czuję. Powiedziała mi, że to całkowicie normalne, że czuję, że coś tracę, bo faktycznie tak jest. Mówiła, że będzie mi brakować doświadczenia, jakim jest posiadanie rodziny obok siebie podczas mojego ślubu i że to całkowicie w porządku, jeśli jest mi z tego powodu smutno. Jedyną rzeczą, o której muszę pamiętać, jest to, że moja rodzina tak naprawdę nie traktowała mnie dobrze i dlatego nie będą obecni na weselu. Jej słowa bardzo mi pomogły i zaczęłam myśleć o tej sytuacji w podobny sposób. Nie mogę powiedzieć, że nie obchodzi mnie to, że moja rodzina nie będzie obecna w dniu mojego ślubu. Obchodzi mnie to, ale nic nie mogę z tym zrobić. Jedyne, co mogę zrobić, to po prostu pogodzić się z tym faktem. Niezależnie od tego, wiem, że i tak będę miała wokół siebie wiele osób, które naprawdę się o mnie troszczą, takich jak Caleb, moja ciotka i inni członkowie rodziny. Wiem, że bez względu na wszystko mój ślub będzie udany.